Nie jesteśmy tacy sami. Jako ludzie jesteśmy tacy sami, ale to ja jestem content creatorem w tym momencie i muzykiem i proszę to też uszanować. Każdy ma swoją sferę prywatności, każdy ma swoje uczucia, każdy ma swoje życie prywatne, każdy ma swoje własne problemy jakieś w życiu i tak dalej. I jakby was ktoś tak dojeżdżał i tysiące osób by was dojeżdżało, bo tam powiedzieliście coś źle, czy włos wam źle odstaje, czy ten zegarek ma za dużo brylantów, czy te ciuchy są chujowe, czy ten mixmaster się do niczego nie nadaje. Pomyślcie o tym dwa razy, bo nie każdy ma taką grubą skórę jak ja. U mnie to po prostu się przez to wyraża, że po prostu wpędzacie mnie takim pierdoleniem raz na miesiąc, na 2-3 dni w cug pijacki. Widzicie, co się dzieje z Dichem. Dicha w życiu by mnie zaatakował. Diho, jesteś największy dla mnie żyjący polski artysta za Maleńczukiem na dobrą sprawę. I nie przejmuj się, nie kłopocz się, stary, ja też to przeszedłem. Wszystko w sumie razem to zaczynaliśmy i razem to przechodziliśmy, dlatego twierdzę, że po prostu odbiorcy, czy to w Polsce, czy to w Niemczech są trochę ludzie bardziej wychowani z racji takiej, że jest więcej muzułmaninów i tam trochę bardziej jest, jakby trochę inne wychowanie też z domu jest, tak?